Teraz pojedziemy prosto do celu misji, które jest zaznaczone na mapie taką literką U. Zwykle ta literka U, y, oznacza skrót od imienia lub nazwiska danej osoby, y, która daje nam zadanie, której to zadanie dotyczy. Także mm, akurat w Undead Nightmare ta literka U oznacza walkę z zombiakami. Jest to miasto, które jest zaatakowane przez zombie. O, tutaj proszę. Jak to, jak to miasto się nazywało? Poczekajcie. Tu jest Fifth Landing. Black, Black River, czy... Jak sobie przypomnę, to powiem. Chowaj ten pistolet. Go down. Świetne jest... Świetnie się prostego konia prowadzi w Red Dead Redemption. I to, że... Poczekajcie, pokażę wam coś śmiesznego. Jak się konia z, trochę z, za bardzo zmęczy... O! To nas nie za bardzo... <laughs> Nie za bardzo chce, żebyśmy na nim jeździli. Yy, ale musimy. Dobra. Pędzimy przez pustkowia z tak po prostu piękną grafiką gry. Red Dead Redemption powinno się po prostu tym szczycić. Tą grafiką, tymi krajobrazami, tymi drzewami, tym wszystkim po prostu, każdym najmniejszym krzaczkiem. No cóż, to miasto jak widać różni się troszeczkę już od samego początku, od tego z normalnej kampanii, z normalnego R D R. Ale to tylko dlatego, że są schizofreniczne napisy, jakieś psychopatyczne na ścianach, yy, niczym rodem ze Slendermana. Po prostu jeszcze tylko karteczek nam <laughs> brakuje. Jak chcecie, mogę kiedyś zrobić Slendermana, chociaż powiem szczerze, że nie wiem, czy, wy, czy dotrwam do pierwszej rundy. Oho, cutscenka. God save us. Oh my god, we are all going to hell.
Wonder what happened here.
Wcale nie zaprzeczam. Patrząc na to miasto. No, no i jeszcze oczywiście całe miasto się pali, tak? No i wiadomo, to jest, to jest dla mnie po prostu taki idealny przykład D DLC. Na przykład yy, Battlefield trzy. No D L C, rozumiem, to jest F P S, to się różni. Natomiast D L C, jak można...
Mister Marston, sir! Marston! It's me!
Zaraz skończę.
Professor, what are you doing here? I thought you went back to Yale.
Well, I did, but uh, I came back uh, for another round of research, <laughs> and now all hell is quite literally broken loose.
No, rozmawia z profesorkiem, takie pierdoły.
What is going on?
Well, well, sir, I'm a man of science, a, a man of great learning, a, a thinker, a, a wise man, and I'll be honest with you, sir, I haven't got a fucking clue.
Ain't that dandy?
What?
What should we do?
Ogólnie on mówi, że yy, Mar- John Marston się go pyta, co się w ogóle tutaj stało w tym mieście?
Well, I suggest we try to find other survivors, band together, and find a cure. Or find some giant.
No a on powiada, że jestem y, naukowcem, że jestem człowiekiem myślącym, że ja mam na wszystko najlepsze rozwiązania, że, że w ogóle myśl, myślę o wszystkim, umiem znaleźć każdą wskazówkę.
Well, that sounds great and all, but I, I, that just be cheating. I'm not sure that I'm, I'm cut out for such shenanigans. I was thinking more that uh, finding a horse and, and riding back to the civilized north at the speed of knots before writing a paper on the invention of my study.
I, a w tym wypadku nie mam żadnej pieprzonej wskazówki. <laughs> Także I haven't got any fucking clue.
I'm a scientist after all, right? I mean, I, I, I can't do much science if I'm some bloodshot dervish's nutts, can I?
Nie może się uczyć, biedactwo, oj, oj, oj.
Much as I would like.
Your sense of duty is very impressive, Professor.
<laughs> A ten jak zwykle...
I'm gonna search the back street for survivors.
Mi się podoba, że John Marston to jest postać z charakterem.
No, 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 please. Perhaps staying with you would be safer. Uh, could, could you just wait a sec here, would you please? I, I'm going to wander down that lonely, deserted street and get my bag.
Nie tak jak Max Payne. Pijak, przy którym po prostu taki...
You should stay with me, Professor.
No...
You haven't got a gun.
Żul, no co ja mam mówić.
Oh, it's okay. There's no need to worry.
Nikt pewnie nawet nie chciałby przy nim w realnym życiu stać, a co dopiero grać nim przez tyle godzin.
Everyone's already dead. <laughs> I, I left my stuff with Mister Escas. Uh, you remember him. Indian fellow, dumb as bricks, but a, but a good sort.
Ale wszyscy okrzyknęli, że to jest świetna gra, no cóż.
Okay. Well, meet me in a couple minutes.
Affirmative. A couple of minutes.
No to idź, profesorku, idź. No, za daleko sobie nie poszedł. Uuu. Te dźwięki są... Hmm. Dobrze, że ostatnio nic nie jadłem. <clears throat> Miałbym mały problem. O, jakiegoś hipisa zmienili. Uaa. Patrzcie, będę jak z, z cutscenki. Dwa strzały prosto w głowę. Bach, bach. Headshot! No i właśnie na tym się skupia ta gra. Rozwala się hordy zombies, chociaż zombies, chociaż na razie tych hord nie widać, ale będą. Zwłaszcza hordy można spotkać na polach, bo w mieście to wiadomo.
Everlasting.
Głównie są mieszkańcy. By, byli mieszkańcy tego miasta. Chociaż w sumie nadal tutaj mieszkają. Tylko czemu to jest tylko dwustrzałowe? Ajajaj. Ciach. W ogóle multi w Red Dead Redemption Undead Nightmare jest takie, że prze-, trzeba przetrwać jak najwięcej fal zombie z kumplem, więc to naprawdę... Yy, więc to jest naprawdę pozytywne. Zwłaszcza, że ja kocham grać koopy z przyjaciółmi, bo to wiadomo, jedna z najfajniejszych rozrywek. Nie dość, że koop to jeszcze z kumplem, to jest w ogóle coś pięknego. O! Proszę bardzo, od samego początku mamy tryb Deadeye, który normalnie musielibyśmy zdobyć, ale to jest D L C.
Proszę bardzo, multikill, proste. <laughs> Niedługo wbiję nuka. Ani razu nie padłem. What the hell? Co to jest? Ten koń sobie ze mnie robi jakieś żarty. Dobra, to ja pójdę wykonywać le- lepiej misję. Ua! A oczywiście wszystko, co nagrywam, jest live, gdyż takie coś ponoć się lepiej ogląda. <laughs> Według mnie i według wielu innych YouTubeowiczów, YouTuberów, nieważne. Po prostu się lepiej ogląda, o. Tę, tę, tę.
Find some rest.
No patrzcie, no. Nie wiadomo, czy się śmiać, czy płakać.
This is for trying to kill me.
O, i tak, i tak ich też można przeszukiwać. Ten nic nie miał. Wredny. Gabadam. Gabadam. Gabadam.
I'm done for now.
No biegnij, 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 biegnij. Oj! O. No ładnie. Ten shotgun to ma odrzut. Strzela, strzeliłem mu w głowę, a dostał w rękę. Nie mam w ogóle ammo. Ani, ani żadnej pochodni. Aha. Huszten. Chcesz się bić? Dobra. Nie jestem jakimś zaprawionym kibolem, żeby się <laughs> bić z zombie. Nie dość, że bić, to jeszcze z zombie. Dobry jest.
We won't be needing that.
A. A. Uda się przeżyć. Ten tryb jest naprawdę boski, to jest esencja Red Dead Redemption. Wszyscy wiedzą, że jest ten tryb, że w Red Dead Redemption jest Dead Eye. Ogólnie ostatnio słyszałem, że niektórzy nawet kupują tą grę poprzez Dead Eye.
I miss the fresh
A, y, Undead Nightmare, bo wielu ludzi się naprawdę o to pyta. Y, Undead Nightmare jest dodatkiem niezależnym. Jak ktoś chce, to może po prostu kupić sobie Undead Nightmare samo, jeżeli woli walczyć z zombiakami, chociaż y, o wiele, wiele bardziej obszerna jest zwykła wersja. O, cutscenka. Ale jak ktoś chce, to jest y, Undead Nightmare jest troszeczkę tańsze, y, więc jak ktoś nie ma środków, a chce poznać najpierw tą sagę, y, to naprawdę, naprawdę polecam.
Anyone here? Hello? Anyone here? Come out.
Come out, baby.
It's okay. Come out. I don't bite.
Uh-huh.
Bad joke.
Oho.
I mean, come out.
Patrzcie, tam z tyłu w tle zombiaki stoją, a ten sobie rozmawia.
And mine, I fear.
Widzicie, jakie są kobiety? Ciągle widziała zombie przez nie wiadomo ile czasu. Nagle widzi żywego człowieka i nie chce, żeby ten jej pomógł. <laughs> Close the borders.
She's been dead for three years from the smallpox.
Oh my god!
Your mama was dead?
And I saw her walk up onto the porch.
O, dobra, już się teraz nie dziwię.
And then boom! He ate my man.
Mówi, że jej matka stała się zombie. Tylko że jej nie zjadła?
You weren't, you weren't a bad man, mister. You weren't. Uh, sure, he liked to drink, but, but he weren't bad.
Dobra, dobra, dawaj amunicję.
And sure, he liked the company of women. But he weren't bad, mister, he weren't.
No one deserves to have their blood drunk.
I mean, he knew how to use his fist. And if, if a woman spoke out her place, he reminded her of it and everything.
Wiedział, jak używać pięści.
And when my mama was dying, people said that he was lying with her sister, but that weren't true, mister, it weren't.
I po co ona tłumaczy, jak i tak, i tak grozi jej
But you said your mother was dead.
I'm telling you, Mister Braithwaite, he's been dead a year.
śmiertelne niebezpieczeństwo?
And then yesterday, he walked up that street eating dogs. And he loves animals.
<laughs> Hmm.
All the dead come back to life, mister.
Ktoś jej bliski y, zmarł dawno temu, a jeszcze niedawno chodził.
Only they ain't happy. It's a funny kind of salvation.
Dobra, to ja muszę kończyć na razie,
All the dead folk?
Folk buried
także zastopuję, żebyście mogli, yy, żebyście mogli, wiecie, po prostu zacząć od tego samego momentu.
right at the cemetery, over by the churchyard.
I'm gonna go have a look.
I no wiecie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie.
You wanna come?
I already seen my mama.
I skończę ten odcinek tylko i wyłącznie tym, że ona mówiła, że ktoś jej bliski zmarł parę lat temu i że parę dni temu widziała, jak ten facet idzie sobie ulicą, także dosyć nietypowa sytuacja rodzinna. No, także pa! Widzimy się w następnym odcinku serii Red Dead Redemption Undead Nightmare. Cześć ludziska.